Siemano, patrzcie, pokażę wam, jak się zdemontuje taki zbiorniczek od paliwka. Oczywiście paliwka jest sporo, tutaj jest miarka, także jo, zaczynamy działać. Mam nadzieję, że podejdę tutaj do tych śrubek, to są oczywiście prawdopodobnie trzynastki. O, także chyba zastopuję, pójdę po buzałkę, bo nie spodziewałem się, że... Dobra, a na akurat to nie mam, to będę kręcił ręcznie. Oczywiście nowe klucze. Zero, zero promocji kluczy, bo nie zapłacili. <laughs> Także jo, działamy. O, poproszek. Ciach. Dobra. 13. Maleńkie. Wybieramy klucze, tylko nie mam statywu jeszcze. Nie wiem, na patyku będę trzymać. Zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Czekaj ta, czekaj ta, tutaj tak, a z tej strony średni. Średnio. Średnio to widzę, o. Jak podejdę. O, smereko. Czekajcie, to może tak ustawię. Byłoby super, no. Byłoby, o Jezu, byłoby miło. No niestety, na statyw jeszcze nie zarobiłem. Drugi dzień. Aj, aj, aj. O. Zaświetlone mocno strasznie. Ach, nie wiem, jak to ustawić. Dobra, będę jakoś trzymał, kręcił. O. Nakładamy tutaj. Poszło. Dobra, poluzowałem. Tu się nie kręci, patrzcie. To ta sama śruba. O, zbuforowało. Patrzcie, jedna jest nakrętka. Elegancko, dojście jest. Nie mogę stuknąć w zbiornik. Nie kręci się, nie kręci się. Bo strasznie drogie zbiorniki to są. Nowe, bo używane to nie są takie drogie. Czekajcie. Klucz to klucz najlepiej palcem się odkręca. O. I o, panie kochany. Trzecia. I trzecia mi tu nie pójdzie. To jest za długo. To jeszcze nic. Myślę, co z tym paliwem zrobić. Tyle oszczędności. To...
Dobra. Poluzować poluzowałem. No i się kręci z tamtej strony. Ale to nic, bo mam przygotowany drugi sprzęt. Tutaj się zapadło ładnie. Ale jeszcze nie buforuje dobrze. Trzeba będzie zainwestować. O, tam się zaklinowało. A tu idzie. Odkręcamy zawsze w lewo, w prawo się zakręca. Chyba że jest prawy gwint, no to na abarot. O, proszę bardzo, wyszła śrubka. To i to powinno nam ten klucz teraz się uwolnić. O, mówiłem. Teraz poluzuję na wszelki wypadek to. Dobra, to opadło elegancko. O, filterek nawet jest. Dobra, to teraz trzeba tak zrobić, żeby nic nie pociekło, bo no dobra, tam jak kropelka poleci, to nic się nie stanie. Ale gdzie tu przeciąć? Gdzie tu przeciąć? Czekajcie, muszę... Patrzcie, co ja tu mam. Trzynastka płaska. I need a charger. Nie mam chargera. Wszystko, co trzeba. Wszystko ze Scanii. O. Dwunastki mi brakuje, mam dziesiątkę, trzynastkę. Także jo, pakiet młodego mechanika, małego mechanika. Dobra. Czekajcie, nie no, podłożę szmatę, bo to jeszcze ktoś powie, że rozlewam paliwo. A na szmatę może cieknąć, później ze szmaty wycisnę. <laughs> Zobaczymy, jak to wyjdzie. Drugi film, bo shorts jakiś tam jest. Jo, patrzcie. Oto wielka chwila prawdy. Czekajcie, tu jest poziom. To muszę ciąć trochę wyżej. Dobra. Jedno cięcie. A! Dobra, bo leci. Z góry nie cieknie, z dołu cieknie. Także czekajcie. Muszę ustawić telefon. Yo, yo, yo! O! Wszystko jak trzeba. Ktoś tam jeździ Bobcatem. Także jo, elegancko wyjęte. Tutaj na razie założę. Muszę poszukać bańki. W samochodzie mam zawsze bańki puste. Na takie okazje. <laughs> Śrubki oczywiście dorzucam gratis. Patrzcie, to jest to. Wkładam tu.
Robię tak. A coś było robione, bo nakrętka z plastikiem. Tu jest zwykła. Także jo, jedna. Druga. Oczywiście na swoim miejscu siedzi. O, przepraszam, dystansu nie dałem. Mam nadzieję, że się uda filmik, bo tamten nie w tej pozycji nagrałem, co trzeba. Że ten będzie lepszy. Oczywiście zbiorniczek z 19 roku. O. Ajajaj. Czekajcie chwilę. Siebie nakameruję. O, teraz to robota na dwie ręce. Dobra, jeszcze jedna śruba gdzieś była. O, jest. A podkładki dam wszystkie do jednego. Dwie, no jedną zgubiłem. Nie, no. O, jedna gratis będzie podkładka. <laughs> Czekajcie, gdzie tulejka? Tulejka, gdzie jesteś? Tulejka. Naklejka. Tulejkę gdzieś zgubiłem. Czajcie to? Żebym sam kręcił, to bym nie zgubił. Tak to jest zawsze, we dwóch. Przyjdzie na mota i już o, przepadło. No nie widzę. Przepadło. Odrzut to tako. Dobra, to będzie bez jednej tulejki. Nie, no nie wiem. Ale komedia. Komediane. Dobra. Teraz jeszcze szmatę wytrzepię. Nie, no nie ma. Nie było. Ewidentnie nie było. Czekajcie, skręcę. Ja. To jest jedna rzecz. I jeszcze klient potrzebuje ładnego podestu. Zbiorniczek i podest bierze. Także tam nic nie ma.
Tu jest ładny, ale brudny. Tu jest chyba ładny. Patrzcie. Scania nieruszana. Nie wiem, z tydzień już stoi. I takie rzeczy. Jest ładny, naprawdę jest ładny. Także działamy. Wystarczy o poluzować. O! Dobra, się wygnę, długie ręce. Poszło. Jeszcze. O, to sztywno idzie. No i dobra. Zaraz wrócę w kolejnej części spakowania. O! It's a beautiful podest. O. Dobra, zaraz będziemy pakować. Jeszcze nie umiem tak nagrywać takich długich rzeczy. Ale ludzi się najechało, Boże kochany. Do zaraz. Niestety zostałem przyfilowany, także nalaniu do bańki, bańki nie znalazłem, także muszę lać teraz wszystko do zbiornika. Także ja niestety wleję ile <laughs> trzeba. To ja. Ale pachnie. Ale jaka piękna. Aż serce pęka. No niestety, tak czasem bywa. Nie ta godzina. <laughs> A ja patrzę, skąd to leci, to z odpływu. Sam się w to wszedłem. Życie, życie. Nic, następnym razem się odklepię. Jo, teraz będę pakować. To tak jak mówiłem, będziemy działać paczuszkę. Wysłałem kontrolne zdjęcia dla klienta. Dobra, będzie pakowanie. Oczywiście ruczki, ruczki.
O, ktoś albo przyniósł do paczki, albo odesłał. Z wyjściem na walk. O, jeszcze olej. Olej leci. Czekajcie, muszę coś zrobić. Dobra, umyjemy to troszkę, żeby nie było lipy. Ciach, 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 ciach. Żeby wyglądało jak nowe. Także lipa niesamowita. I weź tu kup samochód w dieslu, co? No. Masakra. Żeby to jeszcze było dzielić, z czego było się dzielić na dwóch, no. Nie ma, nie ma. Zawsze mało. <laughs> Czy 100 litrów, czy pół baka, czy 500. Zawsze mało. Życie. Następnym razem się odklepię. Ogólnie dopiero zobaczyłem, że to jest zaworek. Także dopiero zamknąłem. A wcześniej mogłem zrobić. No tak dużo nie poleciało, także jest git. Dobra, będzie zadowolony klient. A teraz kartona szukamy. Tu sterownik silnika. Został odesłany, bo po piorunie wszystko spaliło. Także ja mam takiego kartoniksa. O! Idzie tak. Najpierw podest okleję. O, koniec taśmy. Ślabo. Z drugiej strony. Tak, to przez to nic nie widzicie, o. Przez to lecza. Nie widzicie, to ja działam. O. Podest. Elegancko zabezpieczony. Teraz czas na zbiornik. Czy zbiornik jest plastikowy? Może się uszkodzić. Także daję zabezpieczenie. Jo. Czekajcie, to może zakleję ten przewód, bo jak walnie w trasie, to ciekawie. Jo. Niby to cna, ale zawsze kropelka zostanie. Wiecie, o co chodzi.
Mam nadzieję, że nikt nie pokaże tego filmiku w biurze, bo będzie jeszcze... <laughs> Dobra, nieważne. Nieważne. Gdzie tyle składacza mam nowy? Ja. Jeszcze to na raz. Zamykamy. Czekajcie, powietrze spuszczę. Bo jest go bardzo dużo, paczka duża wychodzi. O, widzicie jak osiada? I stoi. To jeszcze ostro do krawędzi trzeba zabezpieczyć. U was też tak dzisiaj gorąco? Lampa jak... Nie wiem. Jeśli chcesz, żeby twoja paczka została nagrana, cała procedura od zadzwonienia do wyjęcia, od zadzwonienia, z wyjmowania ze wszystkiego, także napisz komentarz, kup coś u nas <laughs> i nagramy. Jak trzeba będzie, to po prostu robimy. Bez najmniejszego problemu. Ja. Niech tylko ktoś napisze, że długo. <laughs> No, najlepiej na ziemi się ubije. Ogólnie pierwszy raz robię sam paczkę, także ja.
Także jo. O! Teraz wkleję, podpiszę, wymaluję, zważę. Zostało zwymiarować, napisać, co było w środku spakowane, czyli zbiorniczek od Webasta, podest, przesłać dane dla księgowej i paczuszka gotowa. Także ja, Scania! Zostaw coś po sobie.